Ale to jest mój azyl, moje muzeum, to ja tu odpoczywam. Interesuje mnie książki, przede wszystkim historia klubu, prawda? Kolekcjonuję znaczki pocztowe związane z piłką nożną, mistrzostwami świata. Oznaki klubu od pierwsze też mam, Bałtyku wszystko mam, ale to pokażemy później. Teraz ostatnia moja zdobycz na giełdzie, co niedzielę. Okręgowe Związki Piłki Nożnej. Trafiłem Farta. To jest cała przyjemność, wymiana, przesyłka do Jarocina, bo do Mielca już poszło, bo dzwonił akurat kolega. To ja się pochwalę, bo to jest trzeci album.
Kronika taka.
Ja trzeci album robię kronikę i to są takie stare zdjęcia. I co ciekawe jeszcze, ja współpracuję z Muzeum Miejskim w Zabrzu. Tak, ja im dałem te zdjęcia, oni zrobili sobie kopię i odesłali mi z powrotem.
Kolejny odcinek kwadransu z Bałtykiem Koszalin. Tym razem naszym gościem jest trener Waldemar Sołek, zagorzały fan piłki nożnej, kolekcjoner. Ta kolekcja chyba jedna z największych w Polsce. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
Panie trenerze, zapytam wprost. Ile pan ma tych pamiątek?
Oj, to jest niezliczona ilość, niezliczona. Ja nie liczę, nie patrzę. Ja przede wszystkim patrzę zawsze na jakość. Na ilość jest nieważna, bo to nie w tym rzecz jest. Każda pamiątka jest ważna, z każdej pamiątki się bardzo cieszę. Dla mnie jest bardzo ważna, zresztą to widać na załączonym obrazku. I to tylko jest malutka część, malutka, malutka część.
Ja powiem tylko tyle, że tych pamiątek jest bardzo dużo. Cała piwnica u pana w bloku jest niemalże wypełniona tymi pamiątkami.
Tak. No ja to nie nazywam piwnicą, to jest muzeum. To jest muzeum.
To nie piwnica, tylko muzeum. Zatem w pana muzeum, ta wartość pamiątek w pana muzeum, pan szacuje, ile to może być warte? Bo tych pamiątek jest bardzo dużo i z różnych okresów one pochodzą.
Tak. <laughs> Nigdy tak nie myślałem. Ja przede wszystkim, nie wiem jak to nazwać, no nie patrzę na wartość pieniędzy, patrzę na wartość kolekcjonerską i się cieszę, jak mówiłem wcześniej, że z każdej pamiątki, z każdego detalu związane z historią sportu, a przede wszystkim piłki nożnej. I będę szczęśliwy, jak będę mógł to przekazać mojej rodzinie, dalszemu pokoleniu, przede wszystkim wnukowi.
Czyli można powiedzieć, że tak, te pamiątki są dla pana bezcenne i za żadne skarby pan ich nie sprzedał.
Bezcenne. Nie, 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 absolutnie. Jakby nie było wnuka, to by się w jakiś inny sposób się pozbyło. Nie wiem, w jaki sposób. W tej chwili nie myślę nawet o tym, bo Ja jestem tak szczęśliwy, jak już opowiadałem wcześniej, że ja otrzymam 10 oznak klubu Przeciwlotnik, którego byłem w jakiś sposób wykonawcą odznaki i proporczyków. Mi to gdzieś zaginęło, dzisiaj się okazało, że się odnalazły w jakiś inny sposób. I jestem bardzo szczęśliwy i się nie mogę doczekać, kiedy ja dostanę to do ręki. <laughs>
Ma pan pamiątki z całego świata i też zdarzało się, że pisał pan w różnych językach. Kupował pan po prostu słowniki?
Tak, tak.
Jak pan komunikował się z klubami?
W Empiku. Przede wszystkim wcześniej pisałem po polsku i ktoś mądry powiedział, że Waldek, nie pisz po polsku, bo to przez działaczy czy tam innych osób za granicą wyrzucają do kosza. I wpadłem na pomysł, jeszcze w Empiku dawnym naszym, koszalińskim, kupowałem podstawowe słowniki w języku hiszpańskim, francuskim, niemieckim i angielskim i pisałem do klubów. Nie stylistycznie to wyglądało, ale skutek odnosiło to. Odnosiło to skutek duży.
I skąd na przykład pan otrzymał prezenty?
No przede wszystkim na przykład z kosmosu Nowy Jork, gdzie grał między innymi Deyna, prawda, Pele, Johan Cruyff, prawda, z meksykańskich klubów, przede wszystkim z klubów z Europy. A nigdy nie pisałem do wschodnich klubów, bo nie, mimo że język rosyjski bardzo dobrze znałem i zdawałem dyktanda, czy jakieś wypracowania, czy w ogóle przy tablicy u nauczyciela, to zdawałem bardzo dobrze. Ale nie pisałem, bo nigdy mi do głowy nie przyszło, żeby pisać na wschód, prawda?
Wspomniał pan o Johanie Cruyffie. Niewielu kibiców z naszego regionu wie, że miał pan okazję zamienić słowo z Johanem Cruyffem.
Oj, tak, jestem dumny z tego. Jestem tak dumny i będę każdemu opowiadał. Byłem na meczu po prostu, przypadkowo.
To był ten 88 rok, kiedy Lech Poznań grał w Pucharze Zdobywców Pucharów.
Tak, tak, grał, tak. I będąc w Poznaniu, już wyprzedzam fakty, że było minus 18 stopni. Pełny stadion, pełniutki stadion. No i znając wcześniej pana redaktora, dyrektora programu pierwszego działu sportowego Polskiego Radia, pana Urbasia, znałem wcześniej pana redaktora Zimocha i oni mnie zaprosili na konferencję prasową akurat jeszcze przed meczem do namiotu, bo w namiotach kiedyś były konferencje prasowe, w tych wojskowych. To wyobraźcie sobie Państwo, na zewnątrz było 18, a tam jeszcze było zimniej, prawda? No i zaproszono mnie na kawkę i wchodząc do tego namiotu, Stał w przejściu słynny piłkarz Gary Lineker, nasz pogromca w niektórych meczach, prawda? Mistrzostwa świata przede wszystkim. I wręczał komplety Barcelony. Panowie Urbaś i Zimok dostali po jednej sztuce i mi się trafiło jak kurze, jak ślepej kurze ziarno, jak to było przysłowie. Byłem tak, ja nie wiedziałem, gdzie ja jestem w ogóle, jak to dostałem. No nie wiedziałem, gdzie jestem. I pan Johan Cruyff mnie zaprosił na kawkę razem z tymi panami, prawda? No i zapaliłem papierosa, że nie paliłem papierosów, bo mnie poczęstował bardzo dobrym papierosem. W cudzysłowie oczywiście, dobrym papierosem. Marlboro, na tamte czasy to była dobra jakość tytoń, ale z taką osobowością się spotkać, tak tutaj z panem, to są rzeczy niewyobrażalne.
A coś jeszcze pojawiło się, że pan jechał chyba autobusem klubowym, tak? Z pierwszą drużyną?
Tak, po meczu, tak, z Barceloną po meczu, przy znajomości piłkarzy Gwardii Koszalin, tak jak Okoński, Trzeciak i Niewiadomski, prawda? Oni się pytali, gdzie ja w tej chwili się udaję. Ja powiedziałem, że jadę do pewne sprawy załatwić służbowe i poprosili tam chyba kierownika albo kogoś, wsadzili mnie na siłę <laughs> do autobusu i posadzili mnie przy słynnym piłkarzu, bramkarzu Zubizarreta, który był bardzo długo dyrektorem w Barcelonie klubu. I z nimi pojechałem na lotnisko. I tam już pożegnałem się, podziękowałem wszystkim. Każdemu podałem rękę piłkarzowi. Nawet nie wiedziałem, że Bakero grał, bo były takie emocje. Dla mnie najważniejszym był to Johan Cruyff, prawda? A potem już Zubizarreta. A potem się okazało, że nie wiem, po jakimś czasie Bakero był trenerem Lecha Poznań.
I to też jakie uczucia były? Bo to jest tak, że kibic idzie, kibic siedzi, widzi Cruyffa, widzi Bakero, widzi Zubizarretę, to brakuje dechu, brakuje...
Brakuje wszystkiego. I człowiek jest w kosmosie, w niebie.
Nie wie, gdzie się znajduje, tak?
Nie, absolutnie. Ale jestem na miejscu, to znaczy jak już przeżyłem to. <laughs>
Panie trenerze, niewiele osób wie, że pracował pan w Poprawczaku i w Poprawczaku właśnie założył pan klub.
Tak.
I z tymi chłopakami
Tak.
Grał pan, występował pan na wielu turniejach.
Tak, tak, tak.
Okazało się, że to także były turnieje międzynarodowe.
Były w Niemczech, w Holandii i chłopcy osiągnęli duże sukcesy. Ja tam osobiście akurat w Niemczech nie grałem w piłkę nożną, ale grałem w siatkówkę rekreacyjnie z tamtymi osobowościami, też wychowawcami z tamtych rejonów. Siatkówkę, w ogóle rekreacyjnie, nie? Ale tak to chłopcy występowali tutaj w Koszalinie w lidze zakładowej tak zwanej, prawda? Ciężko było przebić się, żeby na teren, żeby wyszli chłopcy na zewnątrz, mogli grać, ale żeśmy jakoś żeśmy przebrnęli. No i chłopaki osiągnęli duże sukcesy, bo grali w pierwszej lidze zakładowej. I bardzo fajnie było.
Panie trenerze, przejdźmy teraz do piłki koszalińskiej. Niedawno otrzymał pan proporczyk, ale zwykły proporczyk Koszalińskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, wydawałoby się, z lat 50.
Tak.
O, fajnie proporczyk, ale nic szczególnego wydaje się, ale okazało się, że ten proporczyk trafił do pana z Lwowa.
No bo może tak nie bezpośrednio, od kolekcjonera z Mielca, pana Śledziony. Jest to słynny kolekcjoner i przez niego. A się okazało, że tym właścicielem tego proporczyka był były piłkarz Czarnych Lwów, Dynama Lwów, mało kto wie o takim klubie, się okazuje. Potem grał w klubach polskich, był trenerem ŁKS-u, Lecha Poznań i jak jeszcze. Ja nazwisko pamiętam, że to był piłkarz o nazwisku Skórzyński. I on w latach wojennych i powojennych to miał. I pan ten Śledziona, który mi to sprezentował, ten proporczyk, otrzymał od córki tego pana piłkarza.
Okazuje się, że przypadek sprawił w zasadzie, że został pan trenerem w Bałtyku?
Raczej tak, bo tutaj była taka powiedzmy sobie, takie przyjęcie, nie tak jak dzisiaj się robi testy, prawda? Tylko po prostu był zakładany rekreacja klubu przez pana Zenka Bednarka, obecnego prezesa, i jego brata bliźniaka, pana Janka. No i ja tutaj przechodząc, zobaczyłem, że już znałem tych panów i ja tu przechodząc patrzę, jest taka impreza dla dzieci z ogniskiem, z różnymi sprawami. No i tak się zainteresowałem, bardzo mi się to podobało i wpadłem na pomysł, szybko wsiadłem na rower, bo jeszcze nie miałem samochodu w ten czas. I pojechałem po pamiątki Polskiego Związku Piłki Nożnej, takie różne gadżety, żeby chłopcom wręczyć na pamiątkę. I tak jakoś się stało, że potem poszedłem na kurs do Mielna, zdałem ten kurs I tak i Bałtyku.
I wylądował pan w Bałtyku.
Z tego jestem dumny, z tego.
Bałtyk Koszalin przez lata wykształcił wielu dobrych piłkarzy, paru reprezentantów Polski, między innymi Sebastiana Milę i też niewielu chyba kibiców z regionu wie, że pan był pierwszym trenerem Sebastiana Mili i zatem zapytam, to był niegrzecznym chłopcem Sebastian Mila na treningach?
O, tak, tak. Tak. No. Duże słowo tak, pierwszym trenerem. Pierwszym trenerem właściwie to był jego ojciec. I na podwórku przede wszystkim, na ulicy Morskiej. Czy był niegrzeczny? Był pozytywnym łobuzem, powiedzmy sobie tak.
Panie trenerze, na zakończenie, ale dosłownie 30 sekund. Najlepsze, a być może pierwsze wspomnienie z Bałtykiem? Jakie?
Najlepsze to pierwszy turniej. Pierwszy turniej tutaj jest. To był turniej imienia Figasa, prawda? I grały takie w tym moim zespole takie sławy jak na dzień dzisiejszy Sebastian Mila, Husejko, Dorosz, już Butrym, obecny trener, prawda? Słowik, i Łukasz Bednarek, Czupa i Dominik Husejko, były zawodnik Wisły Kraków. Także to, tak, i to był pierwszy mój sukces, tak w Bałtyku, taki największy. Te koszulki ufundowała nam Poczta Polska, a ja sam malowałem. To było wycinanie wzoru w kartonie zwykłym i potem malowanie kolorystycznie farbą olejną.
Kwadrans już za nami, panie trenerze. Ja bardzo dziękuję panu za rozmowę. Życzę jak największej kolekcji, jak największych eksponatów, które być może znajdą się w pana muzeum, jak pan to nazywa. Waldemar Sołek, trener grup dziecięcych Bałtyku Koszalin. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Ja też dziękuję bardzo.
Radek Zmudziński, do usłyszenia.